Dzień dobry, dzisiaj w samochody W B Car prezentujemy Państwu samochód z segmentu klasy premium, czyli B M W serii pięć. Mamy tutaj wersję Touring, czyli samochód w wersji kombi. E, udało nam się znaleźć egzemplarz praktycznie topowo doposażony, bo tutaj <clears throat> oprócz pakietu stylistycznego M, czyli, e, spoilerów na zderzaku przednim, samochód jest wyposażony kompletnie. Zacznę może prezentację samochodu od takich, e, parametrów technicznych, czyli mamy tutaj dwulitrowy silnik studziewięćdziesięciokonny z napędem X-Drive. Mamy tutaj, e, sie-, ośmiostopniową skrzynię Steptron-, Steptronic, dokładnie, pomyliłem się z, z Audi. E, I tutaj, e, w samochodzie, e, takie najważniejsze jego elementy doposażenia, które wyróżniają go na tle pozostałych samochodów e, w ogłoszeniach, to może zaczniemy od, e, wyglądu zewnętrznego, czyli mamy, e, światła adaptacyjne, czyli najwyższy model świat, świateł, e, dostępne w gamie B M W, czyli to są odpowiedniki świateł matrixowych, e, w Audi, czyli sa-, można powiedzieć reflektory już, e, wychodzące w dwudziesty pierwszy wiek, czyli inteligentne lampy. One tutaj będą bardzo ładnie doświetlały nocą, e, m, obszar przed kierowcą. E, tutaj one oprócz takich podstawowych rzeczy jak asystent świateł drogowych mają też możliwość, e, doświetlania fragmentów tylko, e, drogi, tak aby można było jechać na światłach długich, a nie, e, będziemy oślepać kierowców jadących z przeciwka. E, z zewnątrz rzuca się jeszcze, e, panoramiczny dach. Mamy tutaj perłowy lakier, e, można powiedzieć Daytona Grau w Audi, ale to jest taki szary grafit. E, mamy tutaj przyciemnione szyby, e, tylne fabrycznie, mamy dach panoramiczny, mamy elektryczny hak, mamy wewnątrz samochodu head-up display, mamy asystenta, e, pasa, e, drogowego, e, mamy Navigation Business Professional, czyli najwyższy model nawigacji, charakteryzujący się tym, że mamy większy wyświetlacz i jest, pracuje on w wyższej rozdzielczości i ma więcej funkcji niż, e, standardowy. Można to rozpoznać po tym, że w wersji Professional mamy tą gałkę, co później pokażemy, e, po prostu większą. E, mamy wewnątrz samochodu najwyższy model, e, foteli. Te fotele chyba, w-, o ile się dobrze nie mylę, w konfiguratorze to jest ponad dwadzieścia tysięcy. Połączone z kremową, e, skórą, robią piorunujące wnętrze, e, wrażenie wchodząc do wnętrza tego samochodu. Pokażemy też za chwilę.
I mamy dodatkowo w samochodzie hak elektryczny, o to co pytają nas często klienci. I największą zaletą tego samochodu to wydaje mi się, że będzie tutaj pneumatyczne zawieszenie osi tylnej. Czuć od razu, wsiadając, powiedzmy, przesiadając się z samochodu bez pneumatycznego zawieszenia, od razu poczujemy się, jakbyśmy po prostu nad niektórymi nierównościami na ulicy po prostu przepływali. Samochód idealnie wybiera wszystkie nierówności, wewnątrz cisza. No to, to jest B M W też słynie z precyzji prowadzenia samochodu. Wewnątrz ten silnik jest po prostu cofnięty głęboko pod tutaj deskę rozdzielczą i w ten sposób B M W reklamuje, że uzyskuje idealnie samochód wyważony, czyli on ma idealnie się prowadzić i tak faktycznie jest. Z dodatkowych rzeczy, które jeszcze mamy w samochodzie, to tutaj na pokładzie jest nagłośnienie Harman Kardon, czyli najwyższy model nagłośnienia, jeżeli chodzi o B M W. Gra bardzo ładnie, czysto, można się delektować dźwiękiem. Dodatkowo jeszcze w samochodzie mamy, jak to w B M W, otwieraną tylną szybę w części klapy. Jest klapa elektrycznie otwierana i zamykana. Przejdę może do przodu i pokażę komorę silnika. Oczywiście w tym modelu też foteli mamy pamięć kierow-, od strony kierowcy i od strony pasażera. Zerkamy sobie tutaj do środka. Co ważne, wszystkie samochody, które z reguły u nas się pojawiają, staramy się na to zwracać uwagę, są do końca serwisowane i w tym przypadku mamy tutaj taki fajny przykład. Samochód dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego przy przebiegu sto dwadzieścia siedem tysięcy czterysta zjechał sobie do B M W, został zrobiony pełny serwis tego samochodu. No i teraz przy przebiegu sto trzydziestu jeden praktycznie cztery tysiące dopiero mamy po przeglądzie. Jednostka o tyle moim zdaniem sensowna w przypadku tego samochodu, że to jest samochód rodzinny, to samoch-, ten samochód nie ma być jakimś tutaj supersportowym samochodem, ma przede wszystkim bardzo bezpiecznie, komfortowo przewozić pasażerów z punktu A do punktu B. Jest wewnątrz cicho, jest komfortowo, jest nastawione na to, żeby w tym samochodzie podróżować ekonomicznie i komfortowo, tak jak wcześniej powiedziałem. Dwulitrowa jednostka tutaj na pewno zaspokoi się niższym zużyciem niż w przypadku trzylitrowej jednostki. No i tutaj od strony ekonomicznej moim zdaniem bardzo sensowny zakup, dlatego że serwisowanie dwu- a trzylitrowego silnika, no to wiadomo, trzylitrowy silnik Jest silnikiem fajnym, tam jest rzędowa szósteczka, fajnie mruczy, ale trzeba mieć z tyłu głowy, że te silniki, gdyby coś się popsuło, gdyby trzeba było coś tam przeserwisować, to jednak trzeba mieć na koncie troszeczkę tam funduszy odłożonych. W przypadku dwulitrowej jednostki tutaj zakładam, że problemów nie będzie, albo te problemy, jeżeli by się kiedyś pokazały, będą sporo tańsze w, w serwisowaniu czy takim standardowym użytkowaniu. To, co najładniejsze w tym samochodzie, to tak jak wcześniej wspomniałem na filmie, fotele, no petarda. Moim zdaniem tutaj Audi powinno brać wzór z tych foteli, skóra, wszystko na najwyższym poziomie, regulacja w, w, praktycznie w każdym zakresie. Tutaj możemy sobie regulować przód, możemy sobie regulować górę, dół. E, Tutaj mamy możliwość sobie pompo-, regulowania tylko górnej części tego fotela. E, Oczywiście cały fotel też jest możliwość regulowania. E, I tutaj jeszcze możemy sobie pompować. E, Tutaj demonstruję, jak fajnie się pompują te boczki i jesteśmy praktycznie otuleni tym fotelem. Dodatkowo jeszcze fotel ma fajną opcję, że nawet możemy sobie ten zagłówek praktycznie ustawić pod swoje predyspozycje. I powiem, jadąc tym samochodem, jestem naprawdę pod dużym wrażeniem, jak cicho jest w tym samochodzie, jak ten samochód po prostu komfortowo płynie po drodze, ale to powiedziałem na początku filmu, spełniony musi być warunek, żeby samochód miał pneumatyczne zawieszenie. Wtedy to wszystko zaczyna spójnie działać. Proszę zwrócić uwagę, nawet mamy do dyspozycji elektryczną kierownicę, to w połączeniu z elektrycznymi fotelami i z pamięcią działa na zasadzie takiej, że w przypadku zmiany, powiedzmy, kierowcy, zapisując sobie swoje ustawienia, oprócz tego, że fotele zmienią swoje ustawienia pod każdą z osób, to jeszcze tutaj kolumna kierowniczy, kierownicy też regulowana w dwóch zakresach ustawi się nam pod konkretny zapisaną pamięć. Mamy też tutaj kamerę cofania, to też ułatwi, samochód jest dość długi, jego gabaryty są na tyle długie, że ta kamera będzie tutaj jak najbardziej na miejscu. Dodatkowo mamy jeszcze, o ile się nie mylę, automatyczny hamulec, czyli tak zwany auto hold. Mamy tutaj możliwość, nie wiem, odpalamy samochód? Odpalimy, pokażemy. Jeszcze tu jest odpowiednik Audi Drive Select, czyli po odpaleniu, o, tutaj kierownica, można, możemy sobie ją praktycznie do siebie, możemy sobie ją sterować góra-dół. Wszystko jest elektryczne, jak przystało na klasę premium. I tutaj jeszcze jest możliwość sobie wybierania sport, komfort, taki odpowiednik Audi Drive Selecta, czyli są przypisane już nastawy e, samochodu przez inżynierów B M W i możemy sobie z tych nastawów korzystać. Jadąc w sporcie będziemy wiedzieli wtedy, że e, samochód e, ma przestawioną skrzynię biegów na sport.
Kierownica będzie troszeczkę ciężej pracowała, natomiast wybierając sobie komfort, wszystko będzie po prostu takie komfortowe, płynące. I jeszcze nie wspomniałem o tylnym rzędzie siedzeń. Są wyposażone w klimatyzację czterostrefową, czyli z tyłu jest możliwość regulacji sobie dodatkowego nawiewu i jest funkcja podgrzewania foteli tylnych. Tutaj to, co wcześniej wspomniałem, nagłośnienie Harman Kardon. Co ciekawe, zawsze jak szukaliśmy samochodów, baliśmy się wykończenia drewnianego, natomiast w tym przypadku jest bardzo ładnie to zrobione, bo patrząc pod kątem praktycznie wydaje się nam, że ten dekor jest w kolorze czarnym, natomiast to jest takie bardzo ciemne drewno w połączeniu z tą kremową tapicerką. Moim zdaniem jest wszystko idealnie spasowane w tym samochodzie i doposażone tak, jak powinno być. Panoramiczny dach, wtedy cała przestrzeń w samochodzie wygląda bardzo ładnie. Tak jak tutaj wspomniałem, nawigacja działa bardzo szybko, precyzyjnie, płynnie. Nic tutaj się nie zawiesza, nic tutaj nie myśli ta nawigacja, ale to jest właśnie to, co powiedziałem, tylko w wersji Professional mamy dostępną tą nawigację. Chyba tyle powiedziałem. Jak pewnie zapomniałem jakiegoś doposażenia wymienić, to w opisie zawsze jest wymienione i wyszczególniony każdy element doposażenia. Zerkamy z tyłu, to co wcześniej powiedziałem, czyli jest panel klimatyzacji, są fotele grzane, jest możliwość albo automatycznego ustawienia sobie nawiewów, albo ręcznego, wtedy te nawiewy działają precyzyjnie w każdy punkt samochodu. Co jeszcze ważne w przypadku takiego samochodu polizingowego, proszę zwrócić uwagę w przybliżeniu, jak Wojtek tutaj przybliży kamerę, jak te samochody są zużyte. To są właśnie samochody, które jeżdżą w firmach. Z reguły jedna osoba siedzi na fotelu przednim, używa samochód, natomiast całe pozostałe wnętrze samochodu, no tak jak w przypadku tego konkretnego egzemplarza, pachnie i wygląda świeżo. Podnosimy elektryczną klapę, tu mamy kamerkę i co ciekawe, w B M W tutaj mamy możliwość otwierania elektrycznego haka, czyli często nas Państwo pytacie, czy jest hak. Tak, jest hak. W tym przypadku na pewno się przyda, można sobie rowery zamontować bądź pociągnąć przyczepkę. Zamykamy klapę elektryczną. No i właśnie to, co wcześniej mówiliśmy, klapa, ta roletka jest elektryczna. Też w momencie otworzenia sobie tutaj tej góry, też roletka bardzo się fajnie otwiera. To, to rozwiązanie bardzo mi się osobiście podoba. Jest to przemyślane, funkcjonalne. W przypadku, nie wiem, potrzeby wyciągnięcia sobie na parkingu, nie wiem, z lodówki jakichś dla dzieci owoców czy zimnego napoju, nie musimy całą klapę po, po prostu otwierać, żeby nam się wysypało coś z tego bagażnika, tylko możemy sobie tutaj fajnie to wyciągnąć.
Kolor samochodu moim zdaniem jeden z najlepszych. Proszę zwrócić uwagę, świeci mocno słońce, ja bez problemu dotykam. Lakier w tym miejscu jest praktycznie zimny. W przypadku czarnego no to jest e, ciężkie w utrzymaniu. Wnętrze bardzo szybko się nagrzewa. Tu natomiast e, proszę zwrócić uwagę, e, jak te skóry. Jeszcze często nas klienci pytają, czy, że a to jasne, e, wnętrze to będzie ciężkie w utrzymaniu. Samochód ma przejechane sto trzydzieści jeden tysięcy. Proszę zwrócić uwagę, w jakim stanie są skóry. Nici, wszystko jest praktycznie jak w nowym samochodzie. E, Samochód przyjechał dzisiaj do nas, odkurzyliśmy go tylko, nie wymagał żadnych zabiegów dodatkowych, nie wiem, mycia czy czyszczenia tej skóry jakimś szarym mydełkiem. Przetarliśmy tylko ściereczką i wszystko jest tak, jak ma być. Zamykamy drzwi. Tutaj jest to, co wcześniej jeszcze wspomniałem. Samochód przede wszystkim serwisowany w B M W. Jest książka serwisowa, komplet dwóch kluczyków plus kluczyk od Webasto. I jest też karteczka z salonu, można sobie po kodzie sprawdzić, gdzie był zrobiony. No i co więcej mówić. Auto w, powiedzmy w tej cenie praktycznie jako nowy, podobny egzemplarz nie do skonfigurowania. Zakładam, że za sto dwadzieścia tysięcy no ciężko jest cokolwiek znaleźć teraz jeszcze w przypadku wzrostu cen i nowych, i używanych samochodów. Ja sobie pójdę po ten, bo zapomniałem czujnika. Może nasza łączność łączy, a Wojtek sprawdzę sobie powłokę lakierniczą. Co jeszcze najładniejsze w tym samochodzie, w samochodzie zawsze podobały mi się te przednie światła. E, tam jeszcze fajnie ktoś e, nie zna tematu tych świateł. Bardzo ładnie e, pod reflektorem jeszcze jest naniesiona taka szachownica B M W. Dobrze, wszystkie wskazania, które będziemy tutaj e, pokazywali między sto a dwieście, e, to są wskazania fabryczne, świadczące o tym, że samochód nie był lakierowany i jest samochodem bezwypadkowym. Ja sobie będę tutaj przykładał. Czasami jak za szybko oderwę ten czujnik, no to on gdzieś tam pokazuje takie chwilowe jakieś skoki, ale tym proszę się nie martwić. Zawsze Wojtek tam wtedy mówi, żebym wrócił w to samo miejsce i przyłożył go jeszcze raz. Ja sobie będę przykładał, a w międzyczasie coś jeszcze powiem o naszej firmie. Tutaj jak na przykład się zmienia, tak jak tam mieliśmy F E, tu jest A L, to mamy już do czynienia z elementem aluminiowym. Czujnik sobie raz sam po prostu sprawdza to, rozpoznaje, że to jest część aluminiowa. Staramy się wyszukiwać samochodów stricte bezwypadkowych, bezkolizyjnych, samochodów, które mają udokumentowany przebieg, są serwisowane, tak jak w przypadku tego konkretnego egzemplarza. Na samochód wystawiamy pełną fakturę V A T. Tak jak tutaj pokazywałem wnętrze tego samochodu, proszę zwrócić uwagę, że samochody, które są Poprawić jeszcze? Nie. Są, jeżdżą sobie w najmie długoterminowym, one z reguły jeżdżą po autostradach i tak jak w przypadku tego egzemplarza, on pochodzi z rynku niemieckiego, te autostrady tam są i ten samochód faktycznie jeździ po autostradach i to od razu widać po wnętrzu samochodu, to widać po prostu jak ktoś przyjedzie do nas i będzie się chciał tym samochodem przejechać, wszystko pracuje sztywno, nic nie jest wybite, nic nie skrzypi, po prostu inne drogi, inne zużycie materiałów. Jeżdżąc po autostradach, ktoś, kto zna się troszeczkę na motoryzacji, wie, że ten samochód jest zupełnie inaczej zużyty niż w przypadku samochodu, który porusza się po na przykład mieście i co chwilę ktoś hamuje, rusza, skrzynia pracuje zupełnie inaczej, jest bardziej obciążona, ona szybciej po prostu się zużyje. Na samochód wystawiamy oczywiście pełną fakturę V A T. Do zakupu zapraszamy albo osoby prywatne, wtedy ta osoba zyskuje to, że mając fakturę V A T jest zwolniona z opłaty skarbowej, tam jest bodajże dwa procent. Natomiast firmy, jeżeli ktoś ma firmę i rozlicza się w, w biurze obrachunkowym, może bez problemu sobie odliczyć pełny V A T lub połowę, to już w zależności jak ktoś się tam z urzędem rozlicza. Oczywiście samochód jest y, też możliwość kupienia w leasing. Wtedy zakup takiego samochodu u nas nie różni się kompletnie niczym od zakupu nowego samochodu. Przekazujemy Państwa numer telefonu pracownikowi banku, kontaktuje się z Państwem, dogadujecie sobie tam warunki finansowania. Wtedy my wysyłamy dokumenty do samochodu do banku, bank rejestruje samochód i przekazuje Państwu tablicę. No i wtedy ruszacie praktycznie tak jak Państwo z salonu z nowym samochodem. Co jeszcze jest ważne, wykonujemy u siebie taką usługę autodetailingu. Polega ona na tym, że odświeżamy lakier specjalnymi pastami. Później nakładamy powłokę kwarcowo-ceramiczną. Jest to powłoka, która tworzy na samochodzie taką warstwę niewidoczną dla oka ludzkiego. Natomiast samochód jest zabezpieczony od niesprzyjających warunków atmosferycznych. Zimą to jest sól, latem na przykład odchody ptasie bądź żywica z drzew. Wtedy ten lakier ma na sobie, jeżeli ma już nałożoną tą powłokę kwarcowo-ceramiczną, jest taka wysoka hydrofobowość. Woda po prostu takimi dużymi kroplami spływa z tego samochodu. Łatwiej jest go utrzymać, wjeżdżając sobie na myjnię bezdotykową. Wystarczy tam wrzucić o połowę mniej tych żetonów i ten samochód szybko po prostu odzyska blask. Widać tą głębię koloru wtedy. No to jest o tyle u nas dobrym rozwiązaniem dla osoby, które kupują na przykład w leasing, bo nie trzeba później wstawiać samochodu do studia autodetailingowego, tylko my w trakcie załatwiania po prostu formalności leasingowych możemy tą usługę już wykonać i samochód jest gotowy już do odbioru.
To tyle, jeżeli coś pominąłem z wyposażenia, można dzwonić śmiało, wszystko powiemy przez telefon. Zapraszamy też na, na nasz kanał na YouTubie, zapraszamy na naszą stronę facebookową i zapraszamy na naszą stronę w w w kropka w b car kropka p l. Tam wszystkie informacje możecie Państwo znaleźć, ale najczęściej wszystkie nasze informacje są na kanale facebookowym. Dziękuję i zapraszam na kolejny film.